Rozwiązań nierówności jest przedział, no to najprościej rozwiązać tą nierówność i po prostu sprawdzić, co robimy po kolei. Wymnażamy sobie wszystkie nawiasy i wtedy uporządkujemy i wrzucimy sobie wszystkie x na jedną stronę i całą resztę tych liczb na drugą stronę, żeby porównać faktycznie, jaki ma być ten nasz x. Czyli trzy razy z lewej strony nawias mnożymy, to będzie trzy minus trzy x większe od dwa razy trzy x to jest sześć x i dwa razy minus jeden to będzie minus dwa i jeszcze minus dwanaście x. I teraz uprośćmy sobie najpierw wyrazy podobne, tak żeby się nam łatwiej przerzucało na jedną stronę. Z lewej strony nie ma nic specjalnego, trzy minus trzy x sobie przepisujemy. Większe od i tutaj sześć x odjąć dwanaście x to będzie minus sześć x odjąć dwa. I teraz tak, to minus sześć x wędruje sobie w lewo z przeciwnym znakiem, czyli tu będzie minus trzy x dodać sześć x, większe od i trójka wędruje w prawo z przeciwnym znakiem, czyli będzie minus dwa odjąć trzy. Z lewej strony minus trzy x plus sześć x to będzie łącznie trzy x, większe od minus dwa minus trzy, czyli minus pięć. Dzielimy sobie wszystko obustronnie przez trzy, czyli mamy x większy od minus pięciu trzecich. Większe od minus pięć trzecich, czyli zapiszemy sobie to w przedziale. Narysuję oś, żeby było łatwiej. Zaznaczę tutaj minus pięć trzecich gdzieś i skoro mają być większe xy, no to na osi xy wzrastają w prawą stronę. Tutaj na osi kółko otwarte i jedziemy w prawą stronę. Czyli widać, że będzie to x w przedziale od minus pięciu trzecich. Oczywiście przedział otwarty, bo kółko otwarte, bo ostro większe mają być xy, do plus nieskończoności. I takiego rozwiązania szukamy i to jest rozwiązanie z podpunktu A.